Wszystkim moi drodzy, no zauważyłem bardzo, że bardzo lubicie filmy, gdzie kupuję 100 przedmiotów, załóżmy paczek, załóżmy butelek i później sprawdzamy, czy cokolwiek wygraliśmy. No to idźmy dalej, tylko że teraz zmienimy plastik na papier, bo będziemy kupowali 100 losów w. Lotku. Kiedyś mówiło się na to duży lotek. No to dzisiaj jest po prostu lotto i zobaczymy, czy 100 losów uda się cokolwiek wygrać. Kumulacja to 5 baniek. Na 100% to widzę. No jasne. Yy, zaraz pojedziemy do kolektury, kupimy 100 losów, a później wrócimy i będziemy oczekiwali na losowanie. Wygramy czy nie wygramy? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy. Ale cyrki. Jakimś głupkiem. 100 losów, na nachybił, trafił. Nie ma chyba sensu, abym sam wyznaczał liczby, przecież to i tak nie ma żadnego znaczenia w ogóle. Chciałbym kiedyś, bo przecież zobaczcie, tylko taka jedna ciekawa skoda mnie i już idziemy do kolektury. Ludzie mówią, że jak ja na przykład wystawiłbym taki kupon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jesteś jakimś głupkiem. Jak, takie, jak to może się trafić? A jest taka sama szansa jak na 2, 30, 12, 15, 18, 14. Nie ma żadnej różnicy, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, no zawsze się mówi, że ktoś ma coś nie po kolei z głową. Ale to tak tylko w post factum. Teraz idziemy do kolektury. Wybieram 100 losów na chybił trafił, czyli 300 zł powinno to kosztować. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Idziemy i sprawdzamy. Dzień dobry. Kupił Pani lotto? Tak. Super. To wie Pani co, poprosiłbym 100 losów, chyba by trafił. I za ile to będzie? Jak za ile? Jeden kupon. Jeden kupon 3 złote bez plusa. 4 złote... To ten za 3 złote 100 razy. Będzie Pan miał 10 no, No. no, no. no, no. Nie, to po zakładów. 5. Na jednym papierku. Zakładów, żeby był tak, Bez plusa, tak? Bez, bez, bez. Dobra, no to jedziemy. Drukować potwierdzenie? Nie trzeba. Już Proszę bardzo. Jest dziękuję. parago. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Dobrze. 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 Ale cyrki. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się w życiu, że kupię aż tyle tych losów i w ogóle nie ma tego tak dużo. Tak w ogóle wygląda jeden. Wziąłem po 5 na jeden zakład, czyli jest ich dosłownie masa. Mamy losy. Moi drodzy, także teraz nie pozostaje nic innego, tylko poczekać na losowanie. Ja pierdyla jestem podkręcony niesamowicie tym faktem. Ale fajnie, wziąłem po 5 na każdy kupon, żeby też nie za dużo tego papieru, bo to może się to wszystko pomylić. W moim przypadku jest to naprawdę dosyć mocno prawdopodobne. Także oczekujemy na losowanie i razem wspólnie będziemy sobie sprawdzali. Mamy kole. Dlaczego ją wziąłem? Moi drodzy, zobaczcie poprzedni odcinek, kiedy sprawdzałem dla Was, czy w loterii Coca-Cola cokolwiek wygrałem. Koniecznie to zobaczcie, dlatego ją tutaj wziąłem, ale ona już schodzi z tego planu, bo wchodzą losy. Mam! Pani mnie zapytała, w jakiej formule chciałbym? Czy jeden los na jednym kuponie, czy możemy to zwiększać? Ja wybrałem po 5 na każdym, czyli tutaj możecie sobie zobaczyć teraz z drugiej kamery, jak takie losy wyglądają. Czyli mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 razy 5. 100. Zaraz zobaczymy, czy uda się coś wygrać. Odpalimy sobie oczywiście losowanko, jak Konrado Moreno na tym, mam nadzieję, że nie wiedzie. A w ogóle to też jest mega istotna rzecz, że byłem w studio Lotto i pokazywałem Wam kompletnie od backstage'u jak to wygląda, więc to też koniecznie sobie zobaczcie, świetny film na kanale, gdzie właśnie pan Konrado Moreno wystąpił. No to co, czekamy. Już Wam powiem, że jedna cyfra z tego co widzę bardzo często się przewija i jest to cztery. Zaraz sobie zobaczymy w statystykach, czy w ogóle mam jakiekolwiek szansę, ale na początku poczekajmy na... Losowanie. Trzymajcie kciuki. Jeżeli wygramy, dzielimy się. Szczerze. Nie, nie robię żartów. Powaga. Nigdy nie miałem tylu losów. Nigdy. No, rozpocznijmy, rozpocznijmy. Ja pierdolę, ale byłby jaja. 12. No, prawie. Było na pewno cztery. Jedenaście. Też było. Trzynaście dobry, dobry omen 26. dwadzieścia. 34. cztery, trzydzieści. A teraz zapraszam Państwa na losowanie... Ja już dziękuję pani za dużego lotka bardzo blisko byłem tych wszystkich liczb. No, oczywiście, nic mi to nie daje, że będzie 35 w mojej głowie, a 36 wylosuje maszyna losująca. Kompletnie nic, ale moi drodzy, liczby znamy, zapiszę je sobie tutaj i będziemy sprawdzali, czy cokolwiek udało nam się wygrać. Ale najpierw zobaczymy sobie, jak maszyna chybił trafił, tak naprawdę nam jakie liczby wylosowała, czyli podsumujemy sobie wszystkie od 1 do 49 i zobaczymy, która z liczb na naszych kuponach pojawiała się najczęściej. Dobra, zróbmy sobie takie studium kompletnego przypadku, ale jednak zróbmy. Rozkładam, zaproszę moich kochanych ludzi. Musisz mi pomóc. No trzeba to wszystko policzyć, nie? Przecież samemu ja mówię, ja źle będę to liczył. A ja? Jako montażysta? No to pewnie dobrze te kafelki ogarniać. No to dobra. Analizujemy, szanowni państwo, i wracamy, zobaczymy, jaka liczba, a wy obstawiajcie cóż to mogą być. Ja stawiam, że najczęściej pojawiającą się liczbą z naszego chybiu trafił ze 100 będzie. 17. Myślę, że 18. <laughs> Jak skoro. Wy obstawiajcie, my liczymy. No to tylko dla szybkiego przypomnienia jakie liczby dzisiaj padły. 4, 11, 15, 25, 36 i 49. Jak sam widzę, no oczywiście ze wszystkich moich losów udałoby mi się te wszystkie liczby zebrać, ale nie o to w tym przecież chodzi. Mam nadzieję, że chociaż wpadnie no czwórka. Piątka nie mówię, no szóstka wydaje mi się, że nie ma. Ale zaraz będziemy sprawdzali. Dobra, więc trójka no musi być przynajmniej kilka razy, raz czwórka byłoby fajnie, byłoby fajnie. Dobra, na początku, moi drodzy, mam tutaj przygotowaną ściągę. Chciałbym się z Wami podzielić informacjami. Ile razy i jaka liczba najczęściej się pojawiała? Wiecie jaka? Ze wszystkich tych losów 38 pojawiała się najczęściej, bo aż 20 razy. Tak maszyna nam wylosowała.

Czwórka jest i czwórka pojawiła się u nas 17 razy, więc nie będziemy ukrywali, że mamy dosyć duże szanse. Później mamy 15, pojawiła się 15 razy, więc koniec końców chyba ta maszyna nam nie tak źle to podała. Więc mogę Wam teraz powiedzieć z naszych liczb, jak to wygląda. Czwórka 17 razy. 11 i 15, 15 razy, 25, 14, 36, 13 razy i 49, 10 razy. Więc zaraz sobie popatrzymy, który kupon tak naprawdę wygrywa. A co najważniejsze, najczęściej padające liczby z okresu, bo tam jeżeli będziecie na stronie Lotto, to możecie sobie to oczywiście sami też sprawdzić. Wybieracie zakres, jaki chcecie, w sensie cezurę. Na przykład, my wybraliśmy od 17 marca 2003 roku do 17 Marca? Nie. Lipca do 17 lipca 2023 roku, bo chcielibyśmy zobaczyć, jakie liczby pojawiały się najczęściej. Zatem zobaczcie: 38, 387 razy, 6, 385 razy, 4, a 4 padło dzisiaj w losowaniu, 383 razy. Te liczby od siebie tak mocno się nie różnią. Żadna z liczb nie wybija się ponad. Normę. Dobra, no to teraz już przyszła pora na najważniejszą część, czyli analizujemy sobie, co dzisiaj wygraliśmy. No, ale jak nie widzieliście, moi drodzy, loterii z Coca-Colą, to zobaczcie, bo takich butelek również było stuwa. W sensie jest, widzę je teraz. Chipsy też widzę. Chipsy Cola gramy w Lola, jak mnie koledzy nauczyli, widzicie? Jak nie wiecie, co to LOL, to żałujcie. To jest ta gra, tak? No właśnie. No dobrze, czyli losy mamy tutaj, to tylko jeszcze szybko co możemy wygrać, żeby jeszcze bardziej się nakręcić. Za szóstkę. Główna nagroda. Sześć baniek. Pięć baniek czy sześć baniek? Piątka. 6798 90 zł 90 grosz. Czwórka. 209 zł i 90 grosz. Trójka. 24 zł. Więc

Nie ma nic, ani jeden. Jeden, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, tysięcy, trzydzieści pięć. Mhm, dupa Cz je cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści dziewięć. Szanowni Państwo, Trujas. Trujas. Trujas jest. Proszę bardzo, cztery, dwadzieścia pięć, czyli 24 zł w pierwszym kuponie, który wziąłem. Niesamowite. Jest dobrze, jest dobrze. Połowa. Ja pierdyle 11. Tu na górze nie ma. 11, 25, 36. Eem. Trója. W szkole często ją dostawałem. To i w los to ją mam. Moi drodzy, kolejna trójka przed nami. I zobaczcie, że znowu w połowie czyli po 10 losach.

Czy... się tak tu... Czy... Jest 36... No znowu moi drodzy trujeczka. Po raz kolejny i to po dwóch kuponach, bo to jest dwunasty nasz. Oj... Czyżby wakacje powoli i all inclusive. Bułgaria, złote piaski i ja na nich gorący delfin. Emocje zwyższkują ewidentnie. 36, 4 i 11. Czy ja dobrze będzie? Dobrze. 24, 24, 48. No i 24 tam musicie już sobie dodać. No nie wierzę. Ostatni kupon przed nami. No tylko trójka, tu na 100% jest czwórka. Może co, że niby ustawiłem? No zobaczymy. O, ile jak burza. W, w drugim 11, chociaż jedno. 45, 30, 10 nie ma. A już widzę, że nie mam czwórki w ogóle z początku. 36, 5, 6, 16, nie ma ni 49? Jest 5? 15 ja mam! Dobra, 11 to nie liczy się. No i tak nie ma. No nie! Moi drodzy, co my wygraliśmy? Wielkie nic. Trzy trójki tylko. Patrząc na to, że te cyfry, te liczby w sensie, które zostały wylosowane przez maszynę losującą 4, 11, 15, 25, raczej one w naszym zestawieniu, no tak nawet wypadały. No bo zobaczcie, czwórka była.

Serdecznie Wam dziękuję. Przede wszystkim za nadesłany pomysł. Dziękuję za Waszą atencję, za każdą wolę wykazaną na tym kanale czyli choćby w postaci łapki w górę, subskrypcji, komentarza i innych rzeczy. 100 kuponów, 3 zwycięskie i to jeszcze po trójce. Idziemy odebrać nagrodę, ale myślę, że to już sobie. Podarujemy i pokażemy to na Instagramie. A Wam życzę wszystkiego dobrego i zobaczymy się na kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. No, także koniec końców, super film. Bardzo dobrze się przy nim bawiłem. Mam nadzieję, że Wy również. Jeżeli chcecie, moi drodzy, więcej tego typu treści, to zasubskrybujcie kanał na górze, a później pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!